I give you my heart.
Ej, Patryk, słuchaj tego. No dawaj. Dlaczego Żydzi nie brali udziału w II wojnie światowej? Nie wiem. Bo pojechali na obóz.
Ziutku, zagadkę mam. Dawaj. Co przyszły ksiądz dostaje na 18 urodziny? Nie wiem. <laughs> Dmuchanego ministranta.
Co robi 9 zł w portfelu?
Ty no nie wiem.
Ledwo dycha.
Ziutek, zagadka jest? Dawaj. W jakim mieście patrzymy tylko na samochody? Nie wiem. Karpacz.
Ej, stary!
No?
Wiesz, dlaczego Hitler się zabił?
Nie, powiedz.
Bo dostał rachunek za gaz.
Ty, Józek! Co? Wiesz, jak jest po japońsku biuro dyrektora? Nie wiem. Yamahama.
Z rana mała czarna w radio leci Ewa Farna, odpalam szluga, walę bucha, szybki prysznic i w malucha. Ocie chuj, co za trup, nie chcę odpalić, no to but. Czas wymienić tego grata i jak wszyscy mieć kombi Passata, z ziomeczkami na lansie po mieście polatać i po rozłożeniu siedzeń sztuki obracać.